Cześć, ja nazywam się Alicja. Przedstawiam Wam tutaj gotowe zdania do zapamiętania i nauki i wykorzystania w życiu codziennym, w życiu w Niemczech. Mieszkam w Niemczech od wielu lat. Tutaj nauczycie się języka, którego używa się na ulicach, w pracy, w biurze, w firmie, w sklepie, na żywo w Niemczech. Naucz się dzisiaj ze mną w trzy minuty pięciu najważniejszych struktur pytań potrzebnych w języku niemieckim. Kannst du bitte die Tür aufhalten? Czy możesz przytrzymać otwarte drzwi? Struktura kannst du bitte, zadająca pytanie, mówiąca do osoby na ty. Können Sie das bitte als Geschenk einpacken? Czy może pani, pan zapakować to jako prezent? Struktura können Sie bitte, czy może pan, pani? W pytaniu do osoby, do której zwracamy się na pan, pani. Habt ihr getrocknete Tomaten? Czy macie tutaj, czy macie u siebie suszone pomidory? Hast du einen Moment? Czy ty masz dla mnie chwilę? Czy masz chwilę? Haben Sie einen Zehner wechseln? Haben Sie einen Zehner wechseln? Czy ma pan, pani wymienić, rozmienić dziesiątkę? Bardzo się cieszę, że poświęciłeś te parę minut na przyswojenie nowych struktur zdań i pytań. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!